Dzień dobry, a raczej ciao, bo dzisiaj robimy włoską kanapkę. Włoską kanapkę na gorąco, więc będzie nam potrzebny dobry chleb tostowy. To będzie niczym taka wyrafinowana wersja tych takich kanapkowych trójkącików, które z pewnością każdy jadł. I jak to się robi? W prosty sposób. Mam tu około 250 gramów ricotty, do której teraz dodam kilka suszonych pomidorów. Tak, z 7-8. Suszone pomidory mają w sobie bardzo wiele smaku i taką lekką kwasowość i tak zwane umami. I właśnie w połączeniu z łagodną, mleczną ricottą to będzie coś super fajnego. Także do tego dodam trochę skórki z cytryny dla lekkiego orzeźwienia. O tak, tylko ta żółta część. Tu wędruje szczypta soli, trochę pieprzu. I to będzie baza smakowa naszej kanapki. Teraz ładnie to sobie wymieszajmy. Jest ricotta i teraz kanapka. To więc dobry chlebek tostowy i na każdą połówkę trochę tej smacznej ricotty. Jeżeli w domu mamy też jakieś pesto, zwyczajne pesto z bazylii, to można sobie tę kromkę taką cieniutką warstwą tego pesto posmarować. To byłby jeszcze taki jeden dodatkowy element smakowy. Ale ja w tym wypadku właśnie daję kilka listków bazylii i daję tylko na jedną połówkę tej kanapki, bo to będzie taka kanapka z dwóch kromek chleba, więc drugą będę przykrywał to wszystko. Jako że bardzo lubię suszone pomidory, to jeszcze po jednym suszonym pomidorze właśnie ułożę na bazylię. No i na to kilka plastrów porządnej włoskiej kiełbasy. W tym wypadku to jest mortadela. Naprawdę uwielbiam ją i do takich kanapek to jest po prostu idealny dodatek. O tak. Zwyczajnie składam kiełbasę i układam na kromki chleba. No i czy myślicie, że to wszystko? Tak naprawdę nie. Jeszcze kilka dodatków. No, jako że kanapka włoska, to mozzarella. Więc dajemy tu jeszcze trochę startej na tarce o grubych oczkach mozzarelli. Naprawdę uwielbiam takie kanapki, kiedy mają w sobie dużo sera, który po przekrojeniu się ładnie ciągnie. Więc tak, na ser jeszcze trochę, trochę rukoli. Ona tu doda taką fajną, lekką goryczkę. Wiecie, taka kanapka, nawet nie na gorąco, też świetnie by się zjadła. Przykrywamy. O tak.
O tak. Mam tu właśnie taki toster do kanapek. Układam kanapkę do środka i dociskam. O tak. Pamiętam, jak babcia w dzieciństwie robiła te takie klasyczne, trójkątne kanapki właśnie z bardzo podobnego tosterka i robiła to z serem i kiełbasą lub jakąś szynką. A to moim zdaniem jest taka udoskonalona wersja tej kanapki. I jak to wygląda? O tak, spójrzmy. No i w taki sam sposób dopiekamy pozostałe kanapki, a spójrzmy, jak się ta prezentuje od środka. Raptowne cięcie i spójrzmy do wnętrza tej kanapki. No i cóż, wnętrze jest przepiękne, aromat cudowny i zdecydowanie ten smak będzie naprawdę obłędny. A ja życzę smacznego, miłej niedzieli i fajnego kanapkowania. Pa, pa!